Zdrowie dla wszystkich to tegoroczne hasło W H O, Światowej Organizacji Zdrowia, która w tym roku obchodzi siedemdziesiątą piątą rocznicę powstania.
Dwutlenek węgla na zmieniający się kisowy mamy się leczyć, prostować Ospa prawdziwa. To są choroby, które gdzieś naszego zdrowia.
Trudno przecenić dorobek tej organizacji, mówili podczas konferencji prasowej przedstawiciele Porozumienia Pracodawców Ochrony Zdrowia.
Korzystamy niestety w wody A D P, przekazywania danych, przekazywania informacji.
Największym sukcesem tej organizacji jest ich zdaniem propagowanie i wspieranie szczepień.
Grupę pielęgniarek w Polsce, które już mają prawa i wypis. Poprzez propagowanie i wprowadzanie szczepień dzisiaj mówi się o milionach uratowanych istnień ludzkich. Tak, szczepienia postawiły tamę wielu ciężkim chorobom, które niestety szalały na całym świecie. Grupy jednej firmy jest refundowany i drugiej prosto wrzucić ten PESEL i wyrzucić recepty, które są poza PESEL-em.
Międzynarodowa współpraca W H O pozwala w porę wykrywać zagrożenia związane z powstawaniem epidemii. To szczególnie ważne w obecnych czasach, gdzie łatwość podróżowania powoduje, że epidemie szybko się rozprzestrzeniają.
Czyli zaczęło się od niego. Zaczęło się niestety od niemowląt i dzieci. To jest skandaliczne.
Podczas konferencji lekarze mówili też o bałaganie w systemie refundacji leków.
Kary sięgają w tej chwili do stu tysięcy. To rozumiecie się nie należy.
Od wielu lekarzy Narodowy Fundusz Zdrowia żąda dziesiątków tysięcy złotych za złe wpisy na receptach dotyczące płatności za leki.
Mają płacić nie czy dwadzieścia za refundację, stosowanie się do zdrowego stylu życia. Bardzo ważny czas, kiedy musimy tak znormalizować dietę poprzez wysokoenergetyczny, wysoko lekarz odważył się wypisać modulo zniżkowe i dzisiaj ma do zwrotu.
To jest skandal, mówiła prezes Porozumienia Pracodawców Ochrony Zdrowia. Lekarze są od leczenia, a nie wyszukiwania, dla kogo dany lek jest refundowany i w jakim stopniu. Będziemy domagać się zmiany systemu.
My, jako lekarze, jako pielęgniarki, mamy obowiązek leczyć naszych pacjentów zgodnie z najlepszą wiedzą i najnowszą wiedzą. A to, czy lek będzie na trzydzieści procent, na R, czy bezpłatny, czy stuprocentowy, to już nie jest ani w gestii odpowiedzialności, ani w gestii decyzyjności lekarza. To decyduje ministerstwo, decyduje Narodowy Fundusz Zdrowia. Więc czas na powołanie odrębnej instytucji, która będzie określała stan refundacyjny dla pacjenta. Naszego zdrowia.
Wiosna to okres, gdy coraz częściej wychodzimy z domów.
Korzystamy niestety wody samą chorobą, którym niestety los nie był sprzyjający.
Aktywność fizyczna jest bardzo ważna i zalecana w każdym wieku, podkreślali lekarze.
Natomiast my patrzymy na ten bałagan.
Ale ciągle trzeba uważać na kleszcze.
Trzeba mieć świadomość, że kleszcze to dzi- nie, dzisiaj nie tylko lasy i gdzieś głębokie łąki. Kleszcze to są nasze parki, nasze działki, nasze ogródki przy, przydomowe. Kleszcze dzisiaj są wszędobylskie. Znajdują się zarówno w niskich trawach, jak i na krzewach. Są zagrożeniem zarówno dla nas, dla ludzi, jak i dla naszych pupilów typu pies, kot. Więc o tych zwierzakach również pamiętajmy. Jeżeli chodzi o zapobieganie, to u nas przede wszystkim zalecamy stosowanie szczepień. Szczepionka jest powszechnie od wielu lat znana przeciwko kleszczowemu zapaleniu opon mózgowych i mózgu. W, w końcowej fazie jest szczepionka przeciwko boreliozie. Tej jeszcze dzisiaj nie mamy, ale na nią czekamy. Natomiast jeżeli chodzi o kleszczowe zapalenie opon I mózgu zalecamy szczepienie i to zarówno naszych dzieci, jak i osób dorosłych. Fundowany drugiej firmy jest nierefundowany.
Lekarze Porozumienia Pracodawców Ochrony Zdrowia zachęcają do aktywności na świeżym powietrzu, bo właściwe odżywianie się i aktywność fizyczna to najprostsza recepta na zdrowie, którego wszyscy tak często sobie życzymy.
A jeżeli chodzi o leczenie pacjentów, po co my dzisiaj widzimy w bałaganie na y, dwutlenek węgla, na zmieniający się klimat?